Siema mordeczki, zdrówko. Wait. Dzisiaj mam filmik specjalny. Dzisiaj jest quality content, dzisiaj będzie serio quality content. Wydaje mi się, że to będzie filmik, który naprawdę warto obejrzeć. Z wielu powodów. Dzisiaj będzie zajebiście, dzisiaj będzie śmiesznie i będziemy wszyscy kurwa boki zrywać. A więc dzisiaj ja wam opowiem o moich historiach z dzieciństwa, które ja pamiętam. Ja byłem naprawdę ciekawym dzieckiem, ja byłem takim diabłem, że wy sobie nie wyobrażacie. Dosłownie ja darłem mordę wszędzie, gdzie moi rodzice ze mną poszli. Kościół, kurwa, centrum handlowe, no po prostu nieważne, nie? Nieważne gdzie, po prostu darłem pizdę. Cały czas. I gdybym ja był rodzicem dla siebie, także podziwiam moich rodziców za cierpliwość, ale z drugiej strony chcieli, no to kurwa mają, no to są konsekwencje własnych działań, tak? Jeśli ktoś by chciał się do tego przyczepić, tak, mam na sobie tylko podkoszulek i tak mam włosy pod pachami i uważam, że to nie jest nic, czego powinienem się wstydzić. Włosy to jest naturalna rzecz, nieważne czy mam je pod pachami, czy mam je na głowie, czy mam je na klacie, czy mam je na... Tego nie będzie jakoś nie wiadomo ile, bo mam ograniczoną pamięć. Dobra, udało mi się ściągę tutaj zgrać sobie na komputera, także będę sobie tam patrzył. Jeśli kogoś by to zastanawiało, a więc dobra, a więc zacznijmy od czegoś łagodnego, takiego wiecie, bardzo... Wydaje mi się, że normalnego dla większości dzieci. A więc ja jako dziecko, i ja mówię teraz o takim wieku do powiedzmy, nie wiem, do 9-10 lat, ale w sumie może nawet dużo później, ja tak kłamałem, ja po prostu cały czas kurwa kłamałem. Ja nie wiem czemu ja myślałem, że wszyscy mi w to wierzą, nie? Ja myślałem, że moje kłamstwa są tak przekminione, że kurwa wszyscy mi wierzą. No ale nie, definitywnie nie. Pamiętam, że miałem taką opiekunkę, która się nazywa Gosia. W ogóle pozdrawiam Gosię. Bardzo serdecznie się to ogląda. Bardzo bym chciał, żeby to oglądała. Nie wiem czemu, po prostu dobrze wspominam Gosię. Gosia była zajebista i bardzo bym chciał po prostu, żeby teraz przyszła i tak popilnowała mnie i mojego brata. Pamiętam, że miała fretki i cały czas pokazywała nam zdjęcia fretek na telefonie i opowiadała nam o tych fretkach, więc to było fajne. I nawet pamiętam jej ulubioną piosenkę i to było to ta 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 uuu, ta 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 ta. Wiecie, o co chodzi, nie? Ona się nami opiekowała, jak byłem jakoś w ostatniej klasie przedszkola albo w przedostatniej, miałem może tak z 6 lat, może z 5-6 lat, coś takiego. W każdym razie ja po prostu jej cały czas kłamałem i ja pamiętam, że jej opowiadałem historię, że chodzę na zajęcia do parku wodnego i pływam sobie z rybami. I normalnie jakby wiecie, w Sopocie w akwaparku jest taki basen, gdzie są ryby i są normalnie koralowce i się pływa i się uczy dzieci, jak się pływa w prawdziwym jakby oceanie i jak się pływa z rybami i z takimi, wiecie, żyjątkami morskimi. I ja po prostu godzinami o tym opowiadałem, że o, jeszcze, że ja surfuję na falach w tym akwaparku i że w ogóle, no to czego ja tam nie robię, kurwa, takie triki na tej desce, po prostu wywijam tu i tam na tych falach, ja pierdolę, jak taki, wiecie, jak ten pingwin. I ta konkretna historia jest po prostu potwierdzeniem tego, że ja kłamałem ciągle, naprawdę ciągle.
Ja nie pamiętam, kiedy ja nie kłamałem. Te historie są powypisywane bardzo randomowo i to nie jest jakby chronologicznie ani nic takiego. A więc kolejna historia to jest to, że ja miałem tak, nie wiem, 8 lat, może 9. Miałem taką straszną obsesję na punkcie robienia gwiazd i w ogóle bardzo się interesowałem taką gimnastyką artystyczną, wiecie, o co chodzi. Robiłem szpagaty, jakieś takie rzeczy i pamiętam, że wziąłem telefon, to był mój pierwszy dotykowy telefon i zacząłem nagrywać siebie, jak robię gwiazdy w ogrodzie. Nie wiem, co tutaj się zadziało, prawdopodobnie się podrapałem, ale no jest już i tyle. To był wtedy mój pierwszy telefon dotykowy. Wziąłem sobie ten telefon i do ogrodu i zacząłem robić gwiazdy. I tak masowo, nie, że jakieś 20 gwiazd pod rząd i po prostu miałem taki challenge, maksymalną ilość gwiazd, które mogłem zrobić pod rząd. Pomijając fakt, że się prawie zżygałem. Potem jak chodziłem do szkoły, to siedziałem na przerwach i na każdej przerwie oglądałem te filmiki, jak robię gwiazdy, specjalnie w taki sposób, żeby jak najwięcej dzieci to widziało. Nie tak, że wiecie, siedzę sobie i gdzieś tam ukrywam ten telefon i sobie siedzę i mam takie, wiecie, i nikomu nie chcę pokazać, tylko kurwa, siedziałem normalnie na środku korytarza, kurwa, telefon, tak. Ja byłem takim atencjuszem, byłem takim atencjuszem i po prostu potem wszystkie dzieci do mnie podchodziły i miały takie wow, ale bym chciała umieć tak jak ty. Ja miałem tak, wiem, żebyś chciała, no ale nie umiesz, kurwa, więc wypierdalaj. Naucz się, kurwa, ciężka praca, ciężka praca popłaca, moja droga. To nie jest tak nie wiadomo jak przypałowe, tylko po prostu mi się tak przypomniało, że ja jako dzieciak, też to były takie lata 7 do 9 może, kolekcjonowałem bluzki Angry Birds. Ja miałem mega dużo bluzek Angry Birds, wiecie, z jakichś H&M-ów, kurwa, z takich innych rzeczy. Mamy sąsiadów dookoła, nie? Więc jak jechaliśmy do szkoły, no to zabieramy swoje dzieci od razu, w sensie, wiecie, jeden rodzic zabiera po prostu większą ilość dzieci. Jechałem ja i moja sąsiadka, ona jest ode mnie troszeczkę młodsza, mi się wydaje. Mogłem mieć tak 9, 10, 11 lat, coś takiego. I wchodzimy do samochodu i ja, wiecie, w mojej nowej bluzce Angry Birds się flexuję od razu, nie? I moja mama się pyta: Olga, podoba ci się nowa bluzka Szymona? Bo on tak lubi Angry Birds i w ogóle. Tak się spojrzałem na tą bluzkę, powiedziałem nie. I pamiętam, że mnie to tak zabolało, że to był moment, kiedy przestałem nosić bluzki Angry Birds i że wtedy wyrosłem z bluzek Angry Birds. Dobra, kolejna rzecz. O! Kolejna rzecz to jest takie bardziej teraźniejsze wspomnienie. W sensie, no miałem wtedy może jakieś 12 lat, coś takiego, może to nie jest teraźniejsze, no ale miałem wtedy może jakieś 12, 13 lat, więc to już nie jest takie dzieciństwo, serio. Ale pamiętam, że z moimi rodzicami mieliśmy taką kind of tradycję, że zawsze jeździliśmy na kajaki co roku, nie? I że bierzemy namioty, jeździmy pod kajaki, śpimy sobie w namiotach na jakichś kempingach, a potem sobie cały dzień płyniemy kajakiem i dopływamy do jakiegoś innego kempingu i sobie tam śpimy, nie? No nieważne. No i płyniemy sobie tym kajaczkiem i ja płynąłem wtedy z moją mamą w kajaku. No i pamiętam, że brzuch mnie bolał i strasznie mi się chciało pierdzieć, nie? Ale to nie było tak, że my byliśmy sami na tej rzece, tylko tam było mega dużo ludzi, nie? Dookoła. No i tam po prostu było bardzo cicho, więc wszystko by było słychać. No ja mówię, nie, mamo, kurwa, muszę piernąć bardzo, nie? Tak now. I ona takie, no dobra, no to piernij, ale cicho, nie? I wtedy ja po prostu To był taki gigant, 50 centymetrów, kurwa. Ten bąk poniósł się po całej, po prostu po powierzchni rzeki, na całą rzekę. Ja wam gwarantuję, że to była po prostu, kurwa, cała rzeka. Od Warszawy do, nie wiem, do Lublina. I po prostu wszyscy, którzy płynęli przed nami, za nami, się po prostu obrócili w naszą stronę i zaczęli się śmiać. Też nie pamiętam, że potem z moją mamą się śmialiśmy przez jakieś pół godziny z tego. Po prostu się tak solidnie zjebałem i wszyscy to słyszeli, także to tyle. Dobra, a więc kolejna rzecz, którą tutaj mam wpisaną, to jest bardzo drastyczne. W sensie to było potwierdzenie tego, jakim strasznym po prostu diabłem byłem jako dzieciak. To były jakoś końcówki przedszkola, nie? No miałem tak 6, 7, 5. No i wiecie, moi rodzice kupili nową, ładną, skórzaną kanapę, taką, wiecie, taką brązową, taką, no naprawdę ekskluzywna kanapa, szczególnie jak na tamten moment. I co zrobił mały Szymon, ten jebany diabeł? Drugiego dnia, od kiedy ta kanapa była u nas w domu, wziął widelec i po prostu bez żadnego powodu, dla czystej satysfakcji, wbił go, kurwa, w kanapę. I tak przejechał. I ja mam dowody na to. Czekajcie. Tak to się prezentuje, tak to zrobiłem wszystko ja. I tak to było z premedytacją i po prostu byłem, kurwa, okropny. Jak można, kurwa, drugiego dnia od zakupu kanapy wziąć widelec i po prostu ją rozjebać? Bo tak mi się chciało, w sumie to była chyba dobra zabawa i nie wiem, czy to było z jakiejś nienawiści, nie wiem, czy ja się wkurzyłem na moich rodziców, czy coś takiego, ale naprawdę w każdym przypadku to po prostu było, kurwa, okropne. Przepraszam was, przepraszam naprawdę was, rodzice, bo no to było coś. Dobra, a więc kolejna historia i to jest definitywnie najciekawsza historia z tych wszystkich i najobrzydliwsza historia z tych wszystkich. Nie mam pojęcia, czemu o tym mówię, ale wiecie co? Chyba każdy zasługuje na to, żeby to usłyszeć. Ta historia zasługuje na to, żeby być opowiedziana. To jest największy mindfuck mojego życia. Więc jak ja byłem też znowu w wieku jakichś 6 do 8 lat, ej, ja mogłem być nawet dużo młodszy niż 6-8 lat, ja mogłem mieć nawet jakieś 5 lat. Albo nawet 4 lat. Nie kojarzę tej historii tak bardzo dokładnie i głównie to było z tego, co rodzice mi opowiadali, ale mam jakieś przebłyski tego wszystkiego i na pewno wiem jedną rzecz, która skutkowała, która się jakby wydarzyła przez tą historię. Także byłem bardzo młody, miałem jakieś 4 może do 6 lat. W pewnym momencie ubzdurałem sobie, że boję się zrobić kupę. I ja autentycznie przez kilka dni nie chciałem zrobić kupy, bo się po prostu bałem. Ja byłem przerażony na samą myśl, że miałbym usiąść na kibel, kurwa, i po takim czasie <laughs> zrobić kupę. Na początku się, nie wiem, nie chciałem zrobić kupy, a potem po czasie się po prostu bałem, że nie wiem, że to będzie mnie bolało czy coś, no kurwa, nie mam pojęcia. Ja przez co najmniej 5-6 dni po prostu nie chciałem zrobić kupy. Trzeciego dnia zacząłem chodzić na palcach, bo ja to po prostu tak wstrzymywałem, że ja no nie mogłem nawet normalnie chodzić, kurwa, ja musiałem chodzić na palcach. Udało mi się to zrobić po jakimś tygodniu. Nie pamiętam dokładnie, jak sobie poradziłem wtedy, ale no nieważne. W każdym razie po prostu przez jakiś tydzień, kurwa, Nie robiłem kupy, bo się bałem i chodziłem cały czas na palcach przez to, po prostu nie mogłem inaczej. Od tego został mi nawyk chodzenia na palcach przez dosłownie kilka lat. Pamiętam, że ja do podstawówki, jakoś tak do piątej, szóstej klasy normalnie chodziłem na palcach cały czas. W sensie może, że nie na palcach, ale wiecie, że jak stawiałem nogę, to zaczynałem jakby stawianie nogi od palców. Wszystko przez to, że nie mogłem się wysrać, jak miałem 5 lat. Co jest, kurwa? Ja się musiałem sam uczyć po prostu stawiać nogę na piętę. W piątej klasie albo szóstej miałem takie: cały czas chodzę na palcach, muszę się nauczyć chodzić normalnie, bo wszyscy chłopacy chodzą normalnie, a ja chodzę kurwa na palcach, nie? Co siedzi w tych malutkich muszczkach, kurwa, to jest dla mnie niesamowite. Dzieci mają najdziwniejsze pomysły świata. Dzieci mnie tak zadziwiają, że to jest jakiś hit. Jezus, ta historia jest po prostu disrespectful. Kolejny przykład na to, jakim byłem kurwa okropnym dzieckiem. Wydaje mi się, że w podstawówce wszyscy nauczyciele mnie bardzo lubili raczej. I ja, wiecie, miałem dobre oceny, miałem same szóstki zawsze w podstawówce. I jak już coś odpierdalałem, to z reguły tak, że nauczyciele o tym nie wiedzieli. Także o tej historii raczej nikt nie wiedział i na szczęście nie dostało mi się po dupie za to. Bo gdyby ktoś się o tym dowiedział, to byłoby kurwa źle. A więc ja w podstawówce miałem taką przyjaciółkę, Maję, i Maja, bardzo cię pozdrawiam. My z tą przyjaciółką mieliśmy bardzo, bardzo ciekawe pomysły. I wiecie, my się po prostu nakręcaliśmy na jakieś głupie rzeczy i pamiętam, że mieliśmy religię i my bardzo nie lubiliśmy tej religii i cały czas sraliśmy na tą religię, kurwa. I po prostu, no wiecie, po prostu nienawiść, czysta nienawiść do religii, czysta nienawiść do wszystkiego, co jest związane z kościołem. No nie wiem, no miałem tak jako dzieciak i tak było. No jakby nie moja wina, no byłem kurwa dzieckiem. A wiecie, jak w podstawówce, ogólnie w szkołach tak chyba jest, że macie takie obrazki na ścianach, na tablicach korkowych, jakieś ogłoszenia, jakieś prace powywieszane, jakieś, nie wiem, dyplomy, no chuj wie co, no wiecie, po prostu tablice korkowe z różnymi rzeczami. I my w podstawówce właśnie tak mieliśmy na korytarzach i jedna z tych tablic była taka religijna właśnie, nie? Że tam były jakieś obrazki z Jezusem, jakieś takie inne rzeczy. Wpadliśmy na zajebisty pomysł, żeby do tych obrazków, jak nikt nie patrzy, przykleić kurwa gluty z nosa. Dosłownie, no wiecie, to po prostu dubaliśmy sobie w nosie, po prostu przyklejaliśmy te gluty na tablicę korkową. Po prostu przyklejaliśmy te gluty na twarz, nie wiem, Jezusa albo Maryi, albo kogoś innego. I my to pamiętam, że my się specjalnie wykradaliśmy jakoś z lekcji, że tam do łazienki szliśmy czy coś takiego. I właśnie podczas tego naszego wyjścia do łazienki popełnialiśmy te zbrodnie karygodne polegające na przyklejaniu kurwa glutów do obrazków Jezusa. Pamiętacie, że ja byłem dzieckiem i robiłem głupie rzeczy, no ale to już było po prostu przegięcie. Dlaczego dzieci wpadają na takie pomysły? Przyklejanie swoich gilonów, kurwa, na religijne obrazki. Przepraszam, jeśli ta historia kogoś uraziła, naprawdę ja to nie popieram tych działań jak coś, to nie jest To nie jest coś, co ja, wiecie, to nie jest coś, co ja wyznaję w tym momencie. To nie jest coś, co bym zrobił w tym momencie, także mam nadzieję, że o tym pamiętacie i że o tym wiecie. Dobra, następna historia znowu jest idealnym przykładem na to, że byłem kurwa okropnym dzieckiem. Znowu, jak byłem w przedszkolu i to była chyba ostatnia klasa, albo przedostatnia klasa. W każdym razie była ta, tak, to była chyba ostatnia klasa. I wtedy dopiero weszła ta moda na karteczki, że wszyscy zbierali karteczki, wiecie, jakieś Winx, kurwa, Witch, jakieś, wiecie, wszystko, nie? I ja zawsze byłem tą osobą, tym chłopakiem, który woli bawić się zabawkami dla dziewczyn. To chyba nie musiałem tego mówić, żeby to było oczywiste. Ja miałem segregator z karteczkami, ale on był z karteczkami dla chłopaków, wiecie, z jakimś Spider-Manem, z jakimś Batmanem, no ale to nie była za bardzo moja bajka, więc stwierdziłem, pierdolę to. Chciałem się z kimś wymienić, nie? Miałem taką koleżankę wtedy, ona, pamiętam, że też chodziłem z nią do podstawówki, to też była Maja, ale, nie, ale inna Maja, pozdrawiam cię, Maja. I pamiętam, że ona miała po prostu cały taki ogromny segregator z karteczkami, wiecie, takimi dziewczęcymi karteczkami, jakieś Winx, Witche i inne takie, wiecie. Po prostu jej tak zazdrościłem tego segregatora i w pewnym momencie zapytałem się, czy ona chce się wymienić. Kurwa, nie mam pojęcia nawet czemu, ale ona się zgodziła. Tam było naprawdę kilkaset karteczek i potem, jak ona mi dała ten segregator, to zaczęła płakać, nie? I tam wszyscy ją pocieszali, że Jezu, co się stało? Tam ona, że no, musiałam oddać mój segregator Szymonowi. Wtedy ktoś do mnie podszedł i zapytał się mnie, czy mogę oddać ten segregator, dlatego, że tam Maja, czy nie wiem, może to był ktoś inny. Bardzo by chcieli go z powrotem, no bo to jest jednak dużo karteczek i w ogóle. Ja po prostu powiedziałem nie. Widziałem, jak ona płacze, patrzyłem się jej prosto w oczy, kurwa, jak ryczy i powiedziałem nie. Faktycznie, nigdy go kurwa nie oddałem i pamiętam, że w podstawówce ona do mnie podeszła i się mnie zapytała o ten segregator i ja wtedy już nie miałem pojęcia, co się z nim stało i naprawdę ja nie wiem, co się stało z tym segregatorem, po prostu nigdzie go nie mam. To było okropne i naprawdę chciałbym to jakoś zrekompensować. W każdym razie, no bardzo przepraszam za tą sytuację i nie wiem czemu po prostu patrząc na cierpienie i płacz drugiej osoby nadal stałem nieugięty z moim segregatorem dziewczęcych karteczek i powiedziałem po prostu nie. Znowu, nie wiem czemu, nie jestem już takim człowiekiem. Teraz kolejna historia, też związana z przedszkolem, to nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale mam wrażenie, że dużo osób tak miało, że każdy miał swoją jakąś taką pierwszą miłość w przedszkolu, nie? I ja też tak miałem, nie? Ja też miałem swoją pierwszą miłość w przedszkolu i pamiętam, że to była... Ona miała na imię Karolcia chyba. I pamiętam, że ona mi się bardzo podobała. I pamiętam, że raz byliśmy na jakiejś wycieczce do biblioteki, to było gdzieś niedaleko przedszkola i tam, wiecie, sobie szliśmy razem, w parze, z tyłu. No i w pewnym momencie zaczęliśmy się, kurwa, całować i dawać sobie jakieś buziaki w ogóle, nie? Na tej wycieczce. I pamiętam, że potem jak przyszliśmy do przedszkola z powrotem, to usiedliśmy w takim kółku, wiecie, wszystkie dzieci musiały usiąść w kółku na środku sali. I ja siedziałem tutaj, a ta Karolcia siedziała po drugiej stronie tego kółka. Czekajcie, muszę sprecyzować, to była ostatnia klasa przedszkola, więc mieliśmy jakieś 6 lat, może, no 6 lat mieliśmy. Po prostu szliśmy sobie na czworaka, na środek tego kółka i się lizaliśmy. Ja i Karolcia w wieku 6 lat liżemy się na oczach wszystkich, kurwa.
Autentycznie, what the fuck? To był mój pierwszy pocałunek w życiu i to było bardzo ciekawe. I pamiętam, że potem jak się zobaczyliśmy kilka miesięcy później z tą Karolcią, bo jakby to już było po przedszkolu i tam byliśmy na jakimś festynie czy coś takiego, bo nasze rodzeństwo chodziło do tego przedszkola, to nie odezwaliśmy się do siebie ani słowem. Dobra, jeszcze dwie historie w sumie mam do opowiedzenia, bo ten filmik jest już strasznie długi. Wydaje mi się, że też jest dużo historii, które jakby mogę kojarzyć, ale teraz sobie nie przypomniałem, a moi rodzice je pamiętają, więc po prostu zapytam się moich rodziców i ten filmik pewnie będzie miał dwie części, także no. Kolejna sytuacja to nie jest nic wielkiego, ale wydaje mi się, że każdy przeszedł przez coś takiego kiedyś w swoim życiu. Na 100%, kurwa, na 100%. Więc kiedyś z moimi rodzicami poszliśmy do kościoła i staliśmy jakby na dworze pod kościołem i to po prostu był największy luksus. Zawsze, kiedy rodzice się zgadzali na to, żebyśmy mogli postać na dworzu, to ja miałem taki, jest kurwa, tak. Staliśmy sobie całą rodziną pod kościołem. Ja na chwilę wszedłem do kościoła, tam wiecie, w taki przedsionek, no po prostu wszedłem do środka na chwilkę i wyszedłem. I wychodzę i zacząłem się przytulać do mojej mamy i wiecie, tak ją przytuliłem, że tak ją objąłem i zacząłem się tak obkręcać dookoła niej. I tak się obkręcam, obkręcam, obkręcam i nagle patrzę, kurwa, moja mama stoi obok. Więc patrzę się, kurwa, na górę, kim jest ta kobieta, nie? I miałem takie, co się właśnie stało? Jakim cudem nie poznałem, że to nie jest moja mama przez jakąś minutę przytulania się do tej kobiety i obkrążania ją, kurwa, w kółeczkach. Zakładam, że w waszym życiu też coś takiego się stało wiele razy, kurwa, że po prostu z dupy pomyliliście rodziców i po prostu myśleliście, że to jest wasza mama, nie? Albo wasz tata, kurwa. I po prostu, a to był jakiś randomowy typ w sklepie. Albo gdziekolwiek. Dobra, teraz ostatnia historia na dzisiaj, która też jest, kurwa, zabawna, no, ale równocześnie traumatyczna. Byłem u mojej prababci w Lublinie. Jako dzieciak, ja nie wiem, może miałem wtedy z 10, może miałem z 8 lat, no nie wiem, no byłem młody, w każdym razie wszystkie te historie, które opowiadam, są mniej więcej w okresie od 6 do 10 lat. I byłem w Lublinie u mojej prababci, a w Lublinie, nie wiem, czy to jest tylko moje spostrzeżenie, kurwa, ale zakładam, że nie, że to jest faktycznie, że to jest fakt, a nie tylko moje spostrzeżenie. W Lublinie jest po prostu wpis do gołębi, tak naprawdę dużo gołębi. Nie wiem czemu, ale Lublin mi się, kurwa, kojarzy z takim gołębim gównem. Znaczy wiem czemu. Przepraszam, naprawdę bardzo lubię Lublin. Lublin jest super. No ale mam pewne doświadczenia z tym miastem i nie będę ukrywał, że leciutko mnie to straumatyzowało. Szedłem sobie z moją babcią po parku w Lublinie. No i idziemy, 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 nie? I przed nami była taka ogromna chmara gołębi. W pewnym momencie ta chmara gołębi się zerwała tak bardzo gwałtownie i zaczęła lecieć, kurwa, w naszą stronę, nie? Ta chmara gołębi po prostu wleciała prosto we mnie. Po prostu ja tylko tak, nie? Jak ta chmara gołębi przeze mnie przeleciała, byłem, kurwa, cały obsrany. Miałem gówno na głowie, na koszulce, po prostu wszędzie miałem to gówno gołębie. I wiecie co, kurwa, musiałem się myć w fontannie w parku w Lublinie.
To jest kurwa wstyd jak chuj. Wyobraźcie sobie, że po prostu stado gołębi was atakuje, sra na was, kurwa, i musicie się myć w fontannie na oczach wszystkich ludzi, kurwa, w centrum Lublina. I nie było to przyjemne doświadczenie, po prostu od tego czasu Lublin kojarzy mi się z gołębim gównem. Między innymi kojarzy mi się też z cebularzem. Bardzo lubię cebularz i kojarzy mi się też z... No nie wiem, chyba z tymi dwoma rzeczami. Cebularz i gołębie gówno. Still bardzo lubię to miasto, także proszę sobie tego nie brać do siebie. To by było chyba na tyle z moich przypałowych albo nieprzypałowych po prostu historii z dzieciństwa. Zakładam, że dużo osób z was też pewnie miało jakieś ciekawe historie, także jeśli macie jakieś takie zajebiste historie, to możecie się podzielić w komentarzach, bo to będzie na pewno ciekawe sobie poczytać. Dobra, więc dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Cieszę się, że wróciłem w ogóle na YouTube'a. Bardzo w sumie tak miło mi się teraz nagrywa. Mam zupełnie inną relację z YouTube'em i mam już tak wypierdolone w sumie at this point, że w sumie nie interesuje mnie, co sobie pomyśli ktokolwiek na mój temat, także wracam i kurwa lecimy, kochani. Lecimy, może nie daily, ale lecimy często. Postaram się jak najczęściej i mam nadzieję, że będziecie ze mną podczas tej przygody. I także bardzo miło, żeście to kurwa obejrzeli, bo niektórym by się nie chciało, niektórym na pewno się nie chciało, niektórzy pewnie włączyli po sekundzie. Bye!